Lechia Gdańsk dość sensacyjnie przegrała zero do dwóch z Puszczą Niepołomice w dwudziestej drugiej kolejce Ekstraklasy. Tym samym drużyna trenera Tomasza Tułacza przynajmniej na moment opuściła strefę spadkową. O tym, dlaczego Lechia po raz drugi została pokonana przez Puszczę w tym sezonie, jak Rifet Kapić wyrasta ponad zespół Lechii Gdańsk, a także czy Lechia utrzyma się w Ekstraklasie. O tym opowiem w dzisiejszym materiale, także serdecznie zapraszam do oglądania. Oczywiście Lechia Gdańsk, patrząc na jej występy w pierwszych meczach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, podchodziła do tego spotkania z Puszczą Niepołomice w roli faworyta, bo Lechia pokonała przed tygodniem na wyjeździe Zagłębie Lubin, pokonała Lech Poznań, no i zremisowała w bardzo dobrym stylu z Motorem Lublin. Puszcza tak dobrze sobie nie radziła, bo odniosła sromotną, bym powiedział, porażkę z, Lech- z Legią Warszawa, gdzie grała naprawdę dramatycznie. Wcześniej też porażka z Zagłębiem Lubin, gdzie pozwoliła rywalom na odwrócenie wyniku, no i wcześniej ten dosyć szczęśliwy remis w Zabrzu z Górnikiem. Natomiast chciałbym nawiązać też do pewnego ważnego tematu, który pewnie miał malutki, ale jednak wpływ na to spotkanie. To znaczy stan murawy w Gdańsku był po prostu dramatyczny podczas tego spotkania i w sumie nie ma co się dziwić, że był jaki był, skoro dosłownie chyba około czterdzieści godzin przed rozpoczęciem się spotkania Lechii z Puszczą grała tam kobieca reprezentacja Polski. No, jeszcze trener John Carver troszeczkę dolał oliwy do ognia, bo powiedział przed tym meczem, że rzekomo dzień przed spotkaniem Lechii z Puszczą oba zespoły tam trenowały, czy coś w tym stylu. Jeżeli tak faktycznie było, to jest to dosyć dziwne i absurdalne. Natomiast może się przejęzyczył trener John Carver. Nie wiem, oczywiście też powiedział, że nie będzie zwalał w żadnym stopniu na murawę, że e, oczywiście ona nie miała takiego bezpośredniego wpływu, no bo faktycznie nie miała, ale kilka razy, gdy piłka chociażby zmierzała po ziemi do bramkarzy i się gdzieś tam leciutko podbijała, to było gorąco, więc ten stan murawy zdecydowanie do poprawy. Tak jak do poprawy na następny raz, na następny mecz, na przyszłość. Dam taką radę Lechii Gdańsk, bo Legia Warszawa zrobiła to wręcz w sposób idealny, to znaczy broniła się przed stałymi fragmentami gry w wykonaniu Puszczy w sposób idealny. Wysoko ustawiła linię obrony, a piłkarze Puszczy, powiedzmy sobie szczerze, choć potrafią wykorzystać zamieszanie w polu karnym, to nie są na tyle dynamiczni, nie są na tyle szybcy, żeby ewentualnie z-, gdzieś tam nie złapać się na, nie zostać złapanym na spalonym i wybiec za linię obrony, dostać piłkę i uderzyć. Powiedzmy sobie szczerze, tak to wygląda. Lechia pozwalała Puszczy Niepołomice na robienie tego, co Puszcza robi najlepiej, czyli wrzucać piłkę w pole karne, szukać jeszcze zamieszania. Zresztą bramka przecież na jeden do zera Piotra Mrozińskiego padła po tym, jak wrzucił piłkę Atanasow, tam jeszcze zagrał do Mrozińskiego Barkowski i złamał linię spalonego Bujar Plana, bo to on tam był w zasadzie Nikogo nie krył w tamtej sytuacji Bujar Plana, a łamał w ten sposób linię spalonego, no i Mroziński zdobył bramkę na jeden do zera. Lechia pozwalała Puszczy robić tak naprawdę to, co ona potrafi najlepiej, czyli wrzucać tę piłkę w pole karne i Puszcza miała po tym naprawdę wiele sytuacji, bo kilka uderzeń takich nawet zablokowanych z pola karnego Lechii Gdańsk również było. Oczywiście najczęściej były to strzały niecelne, ponieważ Szymon Weirauch musiał interweniować tylko raz w tym spotkaniu, w zasadzie interweniował tylko raz w tym spotkaniu, w przeciwieństwie do Kevina Komara, który aż sześć razy musiał ratować swój zespół i to był mecz, w którym uratował on Puszczę Niepołomice. Gdyby nie niektóre interwencje Kevina Komara, to myślę, że Puszcza mogłaby nie zdobyć w tym spotkaniu kompletu punktów. Poza tym Lechia miała też sporo pecha. Jednak dwa strzały w poprzeczkę w jednym meczu i to w takich sytuacjach zdarzają się rzadko. Oczywiście po strzale Neugebauera z rzutu wolnego, a także po strzale głową Tomasa Bobczka. Lechia szukała tej bramki najpierw wyrównującej, już potem kontaktowej po rzucie karnym, który moim zdaniem został podyktowany słusznie. To znaczy tutaj się sędzia Tomasz Kwiatkowski nie pomylił. Tak, był tam faulowany Cholewiak i to ewidentnie. No i wykorzystał ten rzut karny Artur Kraciun. To była bardzo ważna bramka, bo jeszcze przy jeden do zera było czuć lekką przewagę Lechii Gdańsk. Ta bramka troszeczkę podcięła skrzydła piłkarzom trenera Johna Carvera, którzy potem już mieli, powiedzmy sobie szczerze, niewielkie szanse na wyczerpanie jakichkolwiek punktów. No i ostatecznie jakichkolwiek punktów w tym meczu nie wyszarpali. Z jakiego powodu? Moim zdaniem z prostego powodu. Miałem takie wrażenie, gdy Lechia atakowała i patrząc na to, jak się kończyły te akcje, te ataki Lechii Gdańsk, odnosiłem takie wrażenie, że Lechia w tym meczu w pewnych momentach robiła nie to, co trzeba i w innych robiła to, co było trzeba zrobić w kompletnie innej sytuacji. To znaczy, na przykład Rifet Kapić, nie wiem, miał piłkę w takiej ostatniej, jednej z ostatnich akcji meczu, w polu karnym i wtedy ją wrzucał. A wcześniej w momentach, gdy e, na przykład nie miał szans na uderzenie, próbował strzału. I dużo było takich momentów w Lechii Gdańsk w tym meczu. Takie odniosłem po prostu wrażenie, no bo jednak dziewiętnaście oddanych strzałów i żadnej bramki to jest dosyć niechlubna statystyka dla drużyny z Gdańska. Zdecydowanie gdybym miał powiedzieć, która drużyna jest lepsza piłkarsko, czysto piłkarsko, to wskazałbym po prostu na Lechię. W tym momencie Lechia jest naprawdę mocnym zespołem i to nie jest tak, że ta porażka coś zmienia, bo to była porażka po dobrym meczu Lechii, pod tym względem, że utrzymywała ona kontrolę nad spotkaniem, stworzyła sobie więcej sytuacji, ale też wiele sytuacji zmarnowała. Kilka kontr też Lechii Gdańsk, no kompletnie zaprzepaszczone sytuacje i to zaprzepaszczone sytuacje w tamtym bardzo ważnym momencie meczu, czyli jeszcze przy jeden do zera dla Puszczy Niepołomice, gdzie szybko ten mecz mógł rozpocząć się od nowa.
Prostym przykładem na to, jak Lechia Gdańsk w tym meczu przeważała, jest statystyka strzałów oddanych z pola karnego rywala. Lechia dziesięć, Puszcza pięć. Dwa razy więcej strzałów to Lechia oddała z pola karnego Puszczy, aniżeli Puszcza z pola karnego Lechii Gdańsk. I to też jest pokaz tego, że faktycznie Lechia no w tym meczu na pewno na porażkę sobie nie zasłużyła. Z drugiej strony, czy no właśnie, nie zasłużyła, bo w zasadzie sprokurowany rzut karny pewny, absolutny, ewidentny. Tu nie ma nawet z czym dyskutować. Trącił piłkę Cholewiak, to w zasadzie dało ten rzut karny Puszczy, bo wtedy był już spóźniony, jeżeli się nie mylę, Elias Olsson. Gol na jeden do zera to kompletna nieuwaga w obronie, pozwolenie Puszczy wrzucić piłkę we własne pole karne, gdzie nie powinna tego robić pod żadnym pozorem Lechia, no i później też złamanie linii spalonego, więc w zasadzie Lechia zasłużyła na stratę dwóch goli, może tak powiem, ale zasłużyła też na to, aby coś strzelić. Ale po pierwsze, dużo też sytuacji niewykorzystanych, zaprzepaszczonych akcji, no i też fantastyczny w tym meczu Kewin Komar, bo to był naprawdę występ Kevina Komara, który zasługuje na ogromną pochwałę, bo to nie pierwszy mecz już w tym sezonie Ekstraklasy, gdzie on ratuje swój zespół od utraty kilku goli, a to się raczej często nie zdarza. Zresztą w skali całej Ekstraklasy Kewin Komar jest bramkarzem, który obronił najwięcej strzałów spośród wszystkich golkiperów w całej lidze, także no Kewin Komar to jest taki bramkarz, gdybym był prezesem, dyrektorem sportowym jakiegoś klubu z nieco wyższej półki w polskiej Ekstraklasie, to bym się nim po prostu zainteresował, bo broni kapitalnie, ratuje zespół w naprawdę ważnych momentach. Jeżeli chodzi o takie indywidualne wyróżnienia, z drużyny Puszczy Niepołomice na pewno można by było wyróżnić chociażby w środku pola grającego Żukowa. On zagrał w tym meczu fajne spotkanie. Barkowski zagrał bardzo słabo. Moim zdaniem w tym meczu trener Tomasz Tułacz chciał pokazać taką mega rewolucję. No siedem zmian w składzie względem meczu z Legią Warszawa. Chciał troszeczkę pokombinować trener Tomasz Tułacz. Akurat to kombinowanie z Barkowskim, który był osamotniony w ataku, mu kompletnie nie wyszło, bo choć Barkowski walczy, choć Barkowski się naprawdę stara, naprawdę się angażuje, no to po prostu mu nie wychodzi, no i często tę piłkę traci. W tym meczu nawet mu się gdzieś gubiła pod nogami. No widać, że ten piłkarz, choć aspekty wolicjonalne ma na naprawdę wysokim poziomie, to technicznie nie jest on zawodnikiem, który może zdziałać coś więcej. No oczywiście Kewin Komar do wyróżnienia, także w zespole Puszczy. Dawid Abramowicz zagrał naprawdę dobre spotkanie, kilka też udanych interwencji. Szymonowicz ile miał udanych interwencji. Nie wiem, czy to nie był najlepszy mecz Dawida Szymonowicza w barwach Puszczy. Myślę, że Jeżeli to nie jest najlepszy, to jeden z najlepszych, bo naprawdę wiele udanych interwencji w takich momentach, gdzie ta interwencja była bardzo, ale to bardzo potrzebna piłkarzom Puszczy. Z Lechii Gdańsk wbrew pozorom też jest kilku piłkarzy do wyróżnienia. Mianowicie na pewno bym wyróżnił za ten mecz Rifeta Kapicia. On po raz kolejny pokazuje, że jest jednak troszeczkę ponad resztą zawodników Lechii Gdańsk. I wyróżniłbym Camilo Menę, bo choć jeżeli spojrzycie sobie w statystyki, on jakiegoś niesamowitego meczu nie zagrał, patrząc stricte na statystyki, no bo pojedynków to w sumie zbytnio nie wygrywał, tylko że Camilo Mena był na tyle dobry w tym meczu, że Puszcza nie miała żadnego innego sposobu na zatrzymanie Camilo Meny niż faul. I w pierwszej połowie to często robił Piotr Mroziński, ponieważ Mena grał na prawej stronie, w drugiej połowie częściej bywał na lewej flance, no i tam już różni piłkarze go faulowali. Inna sprawa, że tu widzę pewien błąd sędziego Kwiatkowskiego, że na to przyzwolił, że nie dał jakiejś żółtej kartki, nie uspokoił tego, bo w pewnym momencie naprawdę zdarzało się, że co dwie trzy minuty był faul na Camilo Menie i to było wręcz absurdalne, że sędzia nie pokazywał kompletnie żółtych kartek piłkarzom Puszczy za te przewinienia na Kolumbijczyku. Camilo Mena biegał, szarpał, robił naprawdę dużo wiatru, to był jego dobry mecz. Na pewno na minus wyróżnił się Tomasz Bobczek, a także Bogdan Wiunnyk. Od napastników Lechii jednak bym oczekiwał czegoś więcej niż w tym meczu, bo oni rozczarowali przede wszystkim nie pod względem zachowania pod bramką, bo to co mieli to w miarę starali się wykorzystać, nawet robili to w miarę dobrze, ale pod kątem jakiegoś rozegrania, cofnięcia się do rozegrania, jednak gdy gra się dwójką w ataku, to może jeden napastnik spokojnie schodzić nieco niżej, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, to oni mieli chyba najwięcej tych zaprzepaszczonych okazji, no wraz z Maksymem Chłaniem, bo on się w tym meczu także nie popisał, zagrał dosyć słabe, mierne spotkanie. Ukrainiec tak samo jak duet Wiunnyk-Bobczek. W przeciwieństwie do meczu z Zagłębiem Lubin, Tomasz Bobczek, mało go było w tym spotkaniu. Gdyby zdobył bramkę w tej końcówce meczu na dwa do jednego, to może troszeczkę lepiej można by było jego występ oceniać, ale poza tym często był cieniem, kompletnie był niewidoczny na murawie Tomasz Bobczek. Puszcza w ten sposób na moment nagrywania tego materiału, czyli jeszcze przed meczem Zagłębia z Lechem, a w zasadzie Lecha z Zagłębiem, jest poza strefą spadkową. I moim zdaniem, pomimo że Puszcza w tym momencie z tych drużyn, powiedzmy poza Śląskiem, jest moim zdaniem drużyną najgorszą, tak czysto piłkarsko, to ja się nie zdziwię, jeżeli jakoś Puszcza uciuła te trzydzieści kilka punktów i ostatecznie się utrzyma. Naprawdę się bym nie zdziwił, bo Puszcza potrafi wygrać mecz, kiedy potrzebuje wygrać mecz, tak jak pokazała to właśnie w tym starciu, bo Puszcza, powiedzmy sobie szczerze, zagrała strasznie źle z Legią Warszawa, zagrała bardzo słabo z Zagłębiem Lubin, w dodatku troszeczkę ta porażka mogła podciąć skrzydła, bo to była porażka, gdzie Puszcza prowadziła i ostatecznie przegrała.
Mecz z Górnikiem Zabrze, no niby remis, więc wyszarpany, powinno się cieszyć, no ale powiedzmy sobie szczerze, Górnik tam na zwycięstwo zasłużył. I nawet w tym meczu w Gdańsku Puszcza zdobywa trzy punkty, ale czy miała więcej sytuacji? No raczej nie, ale takim sposobem gry można się utrzymać i to pokazała Puszcza w poprzednim sezonie. Moim zdaniem ma szansę pokazać to również w tym sezonie, chociaż tam na dole tabeli się dzieje. No słuchajcie, Korona wygrała, Widzew przegrał, więc teraz on spada coraz niżej. Zobaczymy, jak nisko spadnie Widzew do momentu, w którym się nie opamięta. Radomiak wygrał z Legią, więc też stworzył niespodziankę. No dzieje się w dole tabeli, naprawdę wręcz bym powiedział więcej niż w czołówce. I wręcz te kluby z dołu tabeli, jak spojrzymy sobie na tabelę za dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to one często mają więcej punktów niż te drużyny z czołówki. To jest dosyć absurdalne, ale chyba za to uwielbiamy Ekstraklasę. Lechia Gdańsk natomiast moim zdaniem się również utrzyma. Chociaż to jest dosyć ryzykowna teza, może nie również. Któraś z drużyn Puszcza Lechia spadnie z ligi, moim zdaniem, ale Puszcza ma na to wbrew pozorom mniejsze szanse, gdybym patrzył czysto logicznie. No bo Lechia naprawdę gra dobrze w piłkę i z Lechem zagrała bardzo dobry mecz, z Zagłębiem też świetne spotkanie e, drużyny z Gdańska. Naprawdę Lechia gra bardzo fajnie w piłkę pod, e, pod wodzą trenera Carvera, co jest dla mnie szokiem, bo ja szczerze mówiąc, gdy przychodził Carver do Lechii, to myślałem, że to będzie taka kompletnie nieudana przygoda, jakiś taki trener, co przyjdzie i może nie zostanie zapomniany bardziej przez swoje jakieś wypowiedzi czy ekscesy, no bo z tego był znany już w Anglii. No ale naprawdę trener John Carver uwolnił taki luz w piłkarzach Lechii Gdańsk, to widać po chociażby Kapiciu, właśnie po Menie, po tym jak też Lechia wykonywała rzuty wolne, ja to zauważyłem, że Lechia nawet przegrywając nie wrzucała piłki w pole karne, jak pewnie zrobiłoby to osiemdziesiąt procent drużyn w Ekstraklasie, tylko grała krótko, starała się bardziej szybko wznowić grę, niż od razu walić piłką w pole karne i tak naprawdę walić głową w płot. Także naprawdę to było, e, kulą w płot, przepraszam. Więc naprawdę Lechia gra bardzo dobrze w piłkę, no ale jednak porażka z Puszczą dosyć niespodziewana, bo w tym momencie wychodzi na to, że równie dobrze Lechia mogła ten mecz wygrać i przegrać z Lechem, co by nie było żadnym zaskoczeniem, ale jednak przegrana w takim momencie z bezpośrednim rywalem w walce o utrzymanie na pewno boli piłkarzy Lechii Gdańsk. Co wy sądzicie na temat tego spotkania? Jestem bardzo ciekawy, także dajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!